W tym odcinku pokażę wam największy sekret Milionowic, ale zanim to przypomnę, że tylko dziś i jutro na moim sklepie www.abra.ety z kodem promocyjnym ABRA macie darmową dostawę kurierem do każdego zamówienia. Wpadajcie i zamawiajcie, czy to kubek, czy koszulkę, macie kuriera za free z kodem ABRA. Pierwsza linia w opisie. I widzowie, tak jak mówiłem, dzisiaj pokażę wam totalnie sekret, o którym zapomniałem, a wy mi pisaliście w komentarzach, abym tam poszedł. I słuchajcie, wszystko tyczy się tajnej bazy, o której nie pamięta praktycznie nikt, a znajdują się tam największe bogactwa, jakie mamy na serwerze. Słuchajcie, mówimy tutaj o willi Agentixa i o bazie pod willą Agentixa oraz bazą pod Bobowicami, o których naprawdę ja totalnie zapomniałem, a my tam trzymamy mnóstwo TNT, mnóstwo nederytu, totemów nieśmiertelności, złota i tak dalej. Serio, zauważcie jedną rzecz, my na Milionowicach gramy od kilku już lat, no z 5 lat, coś takiego, więc nazbieraliśmy naprawdę mnóstwo drogich rzeczy. I tutaj Agentix miał kiedyś bazę. Pewnie pamiętacie, że Agentix miał w tym miejscu bazę, prawda? Przynajmniej zejście do bazy, takie wiecie, tam były tory przeszkód i tak dalej, wchodził sobie do swojej tajnej bazy, ale ona potem została rozwalona. Natomiast my potem zrobiliśmy, słuchajcie, właśnie przed Bobo w willi Agentixa. Bardzo ciekawe miejsce i koniecznie musimy tam razem pójść, słuchajcie, nie ma innej opcji. Patrzcie na to, tutaj sobie zjeżdżamy w dół i nie wiem, czy pamiętacie, ale to jest bractwo szczurów w willi Agentixa. Ale nie przeciwko Agentixowi, tylko przeciwko Bobo, kiedy Bobo zakupił willę Agentixa od samego Agentixa. Mamy tutaj, słuchajcie, beacon, który oczywiście można jak najbardziej włączyć, tylko on został wyłączony na takie potrzeby, żeby Bobo po prostu się o tym nie dowiedział, no nie? Że my coś tutaj robimy. Dodatkowo, słuchajcie, tu patrzcie, co się znajduje. Trylion zaklętych butelek z expem. No nie wierzę, słuchajcie, ja w tym momencie powinienem sobie założyć normalnie tutaj zbrojeczkę i sobie to wszystko naprawić, bo przecież ja mam mending. A, tu akurat nie mam mendingu, no ale rozumiecie, ja wszystko... A, tutaj też już nie mam mendingu. Ale dobra, sami widzicie, stąd trzeba będzie zabrać troszeczkę tych rzeczy na górę. Tutaj obsydian, słuchajcie, pełna. Wielka skrzynia obsydianu. No powiedzcie mi, że to nie wygląda normalnie jakby... No nie wiem, jakbym w lotka wygrał, no. Jakby, słuchajcie, szóstka w totka normalnie tutaj była walnięta. Ale patrzcie, i kowadła, i kolejne są tutaj skrzyneczki. Słuchajcie, naprawa, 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 naprawa. Tutaj zwiększone skoki, niewidzialność, siła 2, ognioodporność, tutaj jakieś ciernie. No to słuchajcie, co ja się będę ograniczał? Co ja się będę ograniczał, słuchajcie, robimy sobie naprawę wszędzie, oczywiście z tymi buteleczkami, z tym całym wszystkim, ale słuchajcie, to nie jest wszystko. To autentycznie nie jest wszystko, dlatego że patrzcie, idę sobie tutaj, no nie? I tutaj ciach! Okej, pomyślcie sobie, wow, Aberka, ale dużo totemów nieśmiertelności. No robią wrażenie, no trzeba przyznać, że naprawdę, no tyle totemów nieśmiertelności to naprawdę, naprawdę robi wrażenie i ja sam bym chciał u siebie na swoim save'ie to mieć. No ale co byście powiedzieli na to na przykład, że tu jest pusta skrzynia? No spoko, nie? Co byście powiedzieli na to? Kurde, tu jest 20 staków TNT!
I my to TNT, słuchajcie, zbieraliśmy na wojnę z Bobkiem. Teraz już wszyscy wiedzą, że wojny z Bobkiem nie ma. Rozwalamy te mury między Milionowicami a Bobowicami. Próbujemy się je zjednoczyć, czy jakkolwiek to nazwać. Ale serio, tego TNT jest tu za dużo. I albo wrzucimy to do lawy, albo musimy gdzieś skrzętnie ukryć, bo jak to na przykład znajdzie Elviso, to może wysadzić pół naszego miasta. Tutaj natomiast patrzcie na to, 6 zaklętych jabłek, 6 koksów. Tutaj 2 staki sztabek nederytu i jeszcze 8 bloków nederytu. Serio, niech was nie zdziwią ilości tych bogactw, bo mówimy, kilka już lat gramy na tym serwerze. Tutaj jakieś tam śmieciowe itemy, no dywany, czy jakiś tam różowy beton. Tutaj pusto, tutaj pusto i tutaj też pusto. Mamy oczywiście kowadła, mamy oczywiście, słuchajcie, tutaj piece. Mamy znowu kowadła i jeszcze pokój z enchantem oraz shulker box. Słuchajcie, shulkery w tym momencie u nas na Milionowicach mają naprawdę sporą wartość i są naprawdę cenne, więc serio, trzeba by było go stąd albo zabrać, albo coś wymyślić. Tak czy inaczej, widzowie, musimy skorzystać z tych itemów i zanim pójdziemy sobie dalej i będziemy sobie zwiedzać nasze Milionowice i pokazywać wam kolejne bazy, widzowie. To dawajcie, zrobimy może serio te naprawy na itemki, no bo ja naprawdę mam dobrą zbroję, wszędzie jest ochronka, wszędzie jest niezniszczalność, do hełmu nie mam. Ale serio, mamy tutaj naprawy, dałbym sobie też naprawę na ten kilof i słuchajcie, wtedy miałbym już totalny luz, miałbym totalny luz w moim życiu. Czyli tak, zrobimy sobie tak i teraz patrzcie, pach, naprawa kosztuje 3 levele, nie ma najmniejszego problemu. Kilof mamy już nagle z naprawą, nie? Mieczyk czy jakieś tam siekierki to tam na razie w tym momencie olać, ale tutaj na klatę naprawa 5 leveli, na spodenki 5 leveli, na buciki, o kurde, o tutaj jest 5 leveli, ale dużo, widzowie, dużo, za dużo. Ale dobra, mamy tyle tych butelek, że dawajcie, rozwalamy sobie. Rozwalamy sobie na głowy normalnie. No dobra, teraz nie na głowy. O, teraz sobie rozwalam, ale to w ogóle mi się będzie zbierało, bo to się baguje jakby w tym. Ej, właśnie, jak ja to rzucę, to czekajcie. Czekaj, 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 że... A, myślałem, że może ta kuleczka tam zostanie. No bo teraz na przykład mi się nic nie zbiera i dopiero teraz na mnie spadło. Tak czy inaczej, czekajcie, dawajcie połączymy to. Nie ma co, słuchajcie. Tu będzie naprawa. Tutaj zrobimy sobie w takim razie naprawę. Tutaj zrobimy sobie oczywiście co? Co zrobimy, widzowie? Napiszcie w komentarzach, co zrobimy teraz. Naprawę. No to siemano, założę sobie to. Elytrę oczywiście sobie zrobię. Tutaj ciech, ciech, ciech. Ej, mamy naprawdę już takie mocne ity. W ogóle, dlaczego ja mam tak niski level? Skoro my, słuchajcie, mamy tutaj takie miejsce. O kurde. No to patrzcie, co ja zrobię. Ja sobie teraz wezmę tak, wezmę sobie teraz tak i słuchajcie, dobiję sobie 3... A gdzie się to zbiera? Ty. Gdzie się... Kurde! Jak ja rzucam w dywan, to się zbiera gdzieś w środku dywanu. Patrzcie to! Ja to mogę zebrać? Okej, mogę to zebrać. Ej, dobra, totalnie porąbana akcja, naprawdę, słuchajcie, totalnie porąbana. Nie, no ja tego tak, widzowie, nie zostawię. No obsydian akurat jak się jeszcze proszę, niech zostanie. Ale, słuchajcie, te butelki z expem, serio, dobijam sobie 30 level, naprawdę, no lepiej chodzić z 30 levelem niż nie chodzić z 30 levelem, prawda? Dobrze mówię? Chyba dobrze mówię. I od razu z tym levelem powinienem zrobić sobie hełmik, bo sami widzieliście, tam był nederyt, słuchajcie, tam był nederyt, ale nie widziałem diaksów z kolei, więc to też całkiem ciekawa sprawa. Dobra, dobiję sobie ten 30 level i serio, robię hełmik, nie ma co. Dawaj mi 30, dawaj mi 30, mordo, lecimy po 30.
Ja, naprawdę, słuchajcie, tak ciężko zbić 30 level w dzisiejszych czasach, za moich czasów to było łatwiej wbić ten 30 level. Dobra, mordo, dzięki za 30 w tym momencie, ale jazda, że w ogóle my, słuchajcie, coś takiego tutaj odkryliśmy, serio, jestem w niemałym szoku. Tak naprawdę dałoby się, słuchajcie, wyjść i tędy, bo tam normalnie jest jakby kratka do samej góry, no bo beacon musiał jakoś lecieć, no ale teraz nie będę tego, słuchajcie, rozkopywał, chociaż to byłby dobry pomysł, ale nie chcę, żeby, słuchajcie, któryś z chłopaków przypomniał sobie o istnieniu tej bazy, bo jak któryś z chłopaków sobie przypomni i weźmie na przykład obsydian, czy weźmie sobie to TNT, to potem może zrobić giga przypał, a wy wiecie, że na Milionowicach jak ktoś już ma dużo TNT albo dużo obsydianu, to robi niedobre rzeczy. Ja koniecznie chciałem jeszcze, słuchajcie, sprawdzić jedną rzecz, a mianowicie nie wiem, czy pamiętacie, ale w tym miejscu, słuchajcie, Bobek umieścił kiedyś tajną skrzynkę, kiedy go podglądałem i szczerze mówiąc, nie wiem, czy ktokolwiek tutaj to ruszał, ale naprawdę chciałbym to teraz sprawdzić, więc wejdźmy sobie tutaj i zobaczmy, czy ta skrzynia, słuchajcie, tutaj będzie. Tu jest przycisk, więc trzeba... Ty, jest coś! Jest coś? Yo! Nie wierzę, co my odkrywamy! Ej, to jest już przesada, słuchajcie. Taki kilo w takim miejscu! Ej, czy ja mogę powiedzieć teraz, że znalezione, nie kradzione, widzowie? Ej, serio, ten odcinek wygląda, jakbyśmy my grali na cheatach, ale musicie zrozumieć. Ja nagrałem z tego serwera ponad 1000 odcinków. Elviso i Agentix łącznie nagrali z 1500. Macioch nagrał z 500. Bobek nagrał z 500. Słuchajcie, więc jakby wiecie, my mamy tutaj kilka tysięcy filmów, więc naprawdę mieliśmy czas, żeby to wszystko nakopać, ale słuchajcie, ja zabieram ten kilof. Sorry, znalezione, nie kradzione. Dodatkowo patrzcie, wezmę sobie trochę tych bloków diaksów i sobie zrobię zaraz jakiś, wiecie, hełmik, tak jak mówiłem. Ja nie wierzę, patrzcie, ile tu jest obsa, ile tu jest złota, ile tu jest TNT. Mógłbym to w tym momencie wszystko zabrać. Dosłownie w tym momencie mógłbym to wziąć i ukraść, no ale to już by było chyba trochę nie fair. Tak już do... Ty! Gdzie jest ten przycisk? O kurde, chyba zapisałem ten przycisk. Tak, to może lepiej by było, jakbym ja się jednak stąd, widzowie, oddalił, tak mi się wydaje. A zresztą tutaj patrzcie, jaka piekarnia, widzowie, piekarnia. Macioch noob. Ej, a tu są dalej chlebki? Są! Są ciasta! Ciasto za 5 ziko! Dobra, czy ja mam ziko, słuchajcie? Mam diaksy. To co? Było 5 złota, to dam 2 diaksy. Myślicie, że uczciwa cena? Ja myślę, że całkiem uczciwa. To jest zaplecze, słuchajcie. Dawajcie na zaplecze do góry. Siemano, bo tutaj były jakieś ity kiedyś, nie? Ale czy teraz są jakieś jeszcze ity, to szczerze mówiąc tego nie wiem. A są łóżeczka, yo! Ej, bardzo spoko widok, tak szczerze mówiąc. Dobra, ja słuchajcie, wiem, gdzie my pójdziemy. Ja wiem, gdzie my w tym momencie, słuchajcie, pójdziemy. Nie bez powodu, słuchajcie, popatrzyłem się w tamtą stronę. Teraz, tak jak mówiłem, zrobimy sobie, słuchajcie, hełmik. Ewidentnie zrobimy sobie nawet drugi hełmik. Słuchajcie, nie mam w tym momencie lazurytu, ale chyba znajdziemy, słuchajcie, w miejscu, do którego pójdę. Ej, ale mi się w ogóle podobają takie odcinki, słuchajcie, na totalnie luźnym podejściu. No nie, yo! No. Czy ja naprawdę znajduję randomową skrzynię i widzowie, w niej jest 5 sztabek nederytu, nie mogę.
Nie mogę, tutaj jeszcze też powinno być. Ale chciałem powiedzieć, ej, ale ładny domek, ale ładny, naprawdę giga ładny domek, nie? I ten widok jest serio na mój jacht, który odkupiłem od Agentixa, super. Chciałem powiedzieć, ej, wam nie brakuje takich luźnych odcinków jak ten, że sobie normalnie, słuchajcie, chodzimy, bekę se ciśniemy, wszyscy są totalnie happy. A, i po wczorajszym pranku Bobek posprzątał. Tak, Bobek posprzątał, gdyby ktoś z was zapytał, więc jest całkiem git. Dobra, ja sobie teraz oczywiście wyląduję moim helikopterem, słuchajcie, tutaj na moim jachcie, bo jestem super bogaty na Milionowicach, no nie? No i teraz tak, widzowie, patrzę, jaki to jest luksus, nie? Ej! Tutaj też mieliśmy schowane rzeczy. Tutaj też mieliśmy schowane rzeczy, słuchajcie, to było chyba w tym miejscu, czekajcie, to było w którejś z tych beczek, albo nawet pod tym, słuchajcie, pod craftingiem to chyba było? Czekajcie, zaraz to zobaczymy. Nie, to mogło nie być pod craftingiem, ale pamiętam, że tutaj Bobek coś gdzieś ukrywał, słuchajcie. Spróbuję to znaleźć, może to było w tym miejscu? Kurde, gdzieś to było! Ej, totalnie gdzieś to było. Tutaj to było łóżko, pamiętam, tutaj to było łóżko, ale gdzieś to była ukryta skrzynka, widzowie. Na bank była ukryta skrzynka, może w tym miejscu? Czekajcie, może tutaj? Tu jest już woda, to może niekoniecznie. Ej, dobra, naprawię to i zaraz, słuchajcie, to znajdę. Ale zanim, słuchajcie, to znajdę, chciałbym sobie pójść tutaj, bo chciałbym sobie zenchantować właśnie hełmik, tylko że, ej, tu nie ma nederytu, widzowie. I tu nie ma... A nie, nederyt to ja mam, ale nie ma lazurytu, widzowie. Dobra, widzowie, stwierdziłem, że wejdę sobie tutaj po lazurycik, zabiorę sobie tego 32, nie wiem, niech w tyle po prostu nam wystarczy. I teraz tak, skoro robimy hełmik, to co, weźmiemy tą naprawę, ciernie to raczej nie. Musimy zrobić w takim razie protection, jakąś tam powiedzmy, nie wiem, no niezniszczalność mogłoby się przydać i myślę, żeby było całkiem spoko. Na początku odcinka mówiłem wam jeszcze o jednej bazie w Bobowicach i tak naprawdę to kilku bazach i jeszcze na Milionowicach mamy kilka baz i mamy jeszcze na Oceanie kilka baz, więc słuchajcie, jeżeli byście chcieli, to moglibyśmy zrobić nawet odcinki właśnie takie jak te, że sobie przechodzimy, sobie szukamy różnych śmiesznych rzeczy, serio, bo to jest naprawdę dużo rzeczy. Są nawet rzeczy, słuchajcie, w których ja nie byłem. Są na przykład nawet tory przeszkód pod ziemią, których ja nie ruszałem i nawet, słuchajcie, nigdy jakby tam nie byłem, nie przechodziłem, ale patrzcie, tu jest na przykład dobry przykład, teraz mi to przyszło do głowy, patrzcie. Tutaj za oceanem Agentixa jest, słuchajcie, jeszcze po włamywaczu jego twierdza i ja nigdy w życiu w niej nie byłem. No dosłownie dam sobie rękę uciąć, że słuchajcie, nigdy w niej nie byłem. Ja nawet nie wiem, słuchajcie, co tam dokładnie jest, więc bardzo chętnie bym tam wszedł. Tu są jakieś mury, jakieś, nie wiem, kurde, więzienia. Więc dajcie znać, czy chcielibyście, żebyśmy właśnie coś takiego sobie pozwiedzali, bo tych rzeczy naprawdę jest do zwiedzania dużo. Ale teraz, tak jak mówiłem, dawajcie zrobimy sobie ten hełmik, słuchajcie. A, i szukałem tej skrzynki. Nie ma jej, więc chyba ktoś ją po prostu ukradł, ktoś sobie wziął i sobie ukradł, widzowie. Ale teraz patrzcie, co zrobimy. Zrobimy sobie tutaj, teraz postawimy sobie, patrzcie, tutaj ciach i teraz... Oj, to nie wygląda za dobrze, więc weźmiemy teraz błękitna, glazurowana terakota. I teraz sobie tutaj włożymy ciach. Dobra, enchantujemy, słuchajcie. Pach, ochrona 3. Aha.
Ale nie mam levela na kolejną ochronę, prawda? Oddychanie 3, a tu jest ochrona 2. Kurde, ja potrzebuję, słuchajcie, ochrony 3 kolejnej. Ale spoko mi to, słuchajcie, w niczym teraz nie przeszkadza, bo ja mogę mieć i ochronę 3, a potem sobie to dorobię i będzie totalna gituwa, bo patrzcie, co ja teraz robię. Robię sobie teraz, widzowie, tak. Niezniszczalność 3, ochrona 3 i jeszcze naprawa na tym wspaniałym hełmie. Czy my mamy tutaj upgrade geara, słuchajcie? Niestety na moim jachcie upgrade geara nie posiadamy, żeby dodać sztabkę nederytu, ale spokojnie, nic straconego, dlatego że, słuchajcie, my upgrade geara mamy tak naprawdę w każdym innym budynku tutaj na Milionowicach. Ej, w sumie to nie wiem, czy w każdym, ale strzelmy losowo. Nie wiem, wejdźmy sobie na przykład, słuchajcie, tutaj. Czy w ogóle w tym wieżowcu będzie upgrade gear? Tak szczerze? Totalnie nie wiem. Ja kiedy ostatnio byłem w tym wieżowcu, widzowie Agentixa, nie? Ten wieżowiec to w ogóle na parterze już jest upgrade gear. Ej, ten wieżowiec akurat przechodził z rąk do rąk, bo pamiętam, jak Bobek kiedyś to kupił, Elviso chyba kiedyś to w ogóle kupował też, bo patrzcie, yo, jaki hełmik teraz, ej, jaka zbroja, nie? Elviso to mieszkał, pamiętam, na tym pierwszym piętrze. Tutaj, on normalnie nawet itemy tu miał. Ej, tu są dalej jakieś itemy, potrzebna pomoc, tutaj jakieś diamentowe kilofy. Pamiętam, że Elviso to pozabierał te najcenniejsze itemy. O kurde, złowieszczy sztandar. Ale serio, Elviso tutaj sobie mieszkał i normalnie wynajmował, płacił haracz, nie no. Yo, dobra, kolejne 6 sztabek nederytu znalezione, taką, tu kolejna skrzyneczka z jakimiś syfami, tutaj kolejna skrzyneczka, jakieś 30 złota, po prostu się zawieruszyło. Słuchajcie, to jest za mocne, że my wszędzie na Milionowicach mamy coś poukrywane. Tak naprawdę nawet i w tej beczce mogło... Ej, mam dobry pomysł. Zróbmy to. Słuchajcie, ukryjmy w tej beczce małe co nieco. Patrzcie, niech tak będzie, że ktoś, słuchajcie, będzie sobie na odcinku szedł czy coś i sobie znajdzie te rzeczy. <laughs> Dawajcie, postawimy tu ciasto jeszcze. Ej, to jest mocny kamuflaż, widzowie. No nie to ciasto, ja nie wierzę. Ej, dobra, to jest autentycznie za mocne. Widzowie, ja w takim razie przypominam wam, że tylko dziś i jutro, czyli w sobotę i niedzielę, z kodem promocyjnym ABRA na moim sklepie www.abra.ety, pierwsza linia w opisie, macie darmowego kuriera do każdego zamówienia. Nieważne co zamówicie, czy koszulkę, czy kubek, czy bluzę, kurier jest za 0 zł z kodem ABRA. www.abra.ety.